Oj.
Jest okej!
To z wypożyczalni!
O, już stanęli?
Już? Dajesz!
Weszło.
Jeszcze sygnał.
Na drugiej górce już bez zderzaków będzie jechał.
O, cicho, jedzie.
O, to trzeba też będzie nagrywać.
Czekaj, tego Forda nagrywaj lepiej.
To co, jak go tam jedzie dwadzieścia minut?
A to on za pół godziny będzie wracał dopiero, czekaj.
Masz tyle miejsca na karcie?
trzydzieści pięć minut mogę jeszcze nagrywać.
No a później ci się skończy, zdjęcie będziesz robił.
Będę dużo jeszcze pocykam. Przyjedziemy dzisiaj, to usunę i zrobię nowe.
Ty gdzieś będzie skakał.
Ale to trzeba było zatrzymywać i włączać jak
No to nie ma takiego czegoś.
A jeszcze, jeszcze masz extreme, pauzę dajesz.
Jak nie, puść. Puść, puść, wciśnij. Stop zrobiło, tak?
Nie, idzie dalej.
Jak? No dobra, nagrywaj teraz.
No nie da rady stop.
No i tutaj już chyba będzie porażka, nie?
Nie, tam o będzie porażka, gdzie dziewczyny się zakopały.
Tu już bez zderzaka chyba wróci.
Łukasz Biliński, ekipa związana numer dwadzieścia dziewięć, stoją w tej chwili na linii startu naszego e, prologu. Czekamy na zawodników, którzy tam sobie tak jadą.
Po co tacy ludzie jadą, wiesz, takim autem, nie?
Wariaci.
Jak chcesz zniszczyć, to...
Za dużo kasy mają.
No ja mówię, wziąłbym w garażu, zamknął się przód, tył, przód, tył <laughs> i, i tak jak po rajdzie będzie wyglądał.
Leszek, ty który, który masz numer? Który masz numer?
Ja już jechałem, jechałem już.
Co?
Ja z zerówką.
Jak? To kurde jeszcze zerówka nie jechała, to będziesz jechał kamperem.
<laughs> O, o, jedzie, ty przyjechał.
No to on wejdzie.
Ale tam przyjechał. Po tych dziurach.
Jak ma
Już puścili?
Jak skacze!
Łukasz zaraz, Łukasz zaraz wyjdzie z tego.
Ja dziękuję zaraz tam
Łukasz zaraz pojedzie do domu, zobaczysz.
Dobrze tego kamienia wzięli.
Obiecał mu, że będzie spokojnie.
On będzie spokojnie pilotował.
Ale on tak żonie powiedział.
Spokojnie polito- polotować. O, nie ma już.
Ty się nie śmiej, bo to twój szwagier czy jakiś tam.
Znajdzie się drugiej. O, już trzeba szukać szwagra.
Już?
Dużych nie ma.
Tak miało być dobrze.
Nie, jadą.
Nie, jadą. Bokiem. No bokiem, bokiem.
Ładnie zrobione, nie?
No miękka taka widzę, nie?
Jutro, jutro.
Po to trenowanie na kaszówce, no nie?
Coś mu tam dyngoli.
A to zderzaki.
A to z tyłu te trofea.
Już? Kobieta już umarła.
No i pa, jak cichutko poszedł, pa.
Ale kobieta już umarła po pierwszej hopce.
Dobra, ci- cicho, pa, jed- jadą, jadą z góry!
Nie, ale poszło ładnie.
Popatrz, popatrz jak idą, popatrz.
Oj, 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 oj.
Ty, popatrz, popatrz.
Oj, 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 oj.
Czekaj. Popatrz jak idzie. Może mieć dobry czas.
Tak, tak.
A czy nie, zamotał się tam, jakby nie tam, bo tam coś mu nie poszło. To by było dobrze. Nie, nie, bo mu coś tam mu się stało.